Siemano widzowie, z tej strony Glock 18, witam was w nowym odcineczku z FiveCity Funny Moments. Słuchajcie, nowe odcinki będą z Funny Moments FiveCity. Co mogę wam powiedzieć, 25 lajków pod tym filmikiem i wrzucam od razu part 2, bo naprawdę jest co oglądać. Chciałem was również zaprosić do mojego nowego sklepu na Discordzie. Link do Discorda wrzucę w opisie, możecie tam kupić cheaty do fivema, socjalkę oraz metodę na unbana od jakiegoś serwera, że na przykład dostaliście, nie wiem, 7 bana i nie chcecie czekać, to sobie <clears throat> po prostu bana załatwiacie i tyle. Wszystko macie na Discordzie, link w opisie. No i co, bez już przedłużania, chciałem was zaprosić już do oglądania i zachęcam oglądać do końca, bo jest warto. Siema. Czekamy na nich? Na tych czarnych, dawaj.
Chuj.
Co ty kurwa jebana mi będziesz?
Co kurwa?
Co ty mi będziesz przed szpitalem?
Co ja nic kurwa nie zrobiłem? Ej, ej, ej!
Ammo!
Ej,
Uciekaj, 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 uciekaj!
Kurwa!
To się odnosi.
To się... No patrz, tak rozcinasz i jeb, kurwa! I masz zaniesioną paczkę, ja ci się dostarczę, poczekaj, poczekaj.
Mogliśmy się dogadać.
No ja ci już dostarczę tę paczkę, siema. Podejrzana paczka, ty!
Ten przede mną miał tego jak coś.
No nie, bo ja coś kurwa to chop nożuję wszystkich.
Ty kurwa, to przejeżdżała! Trzyma to jebana. Teraz to sobie poprzejeżdżam, ale ja po tobie. Co za frajer jebany!
Co ty robisz, gościu?
To ten na klipie! Chodź ty kurwa jebana! Gdzie jesteś? Chodź tutaj szmaciarzu, co ty kurwo jebana?
Ej, a ty to klipujesz wszystko teraz?
Może Za ladę.
Zdejmujesz tą maskę.
Chciałem zwrócić panu uwagę, aby kupić szejka.
Zdejmujesz tą maskę, wychodzisz.
Dobra, dobra, Jezus, Jezus, już, już, już. Ej, nie da się przeskoczyć, nie?
8 Szejków.
ladę. Ej, da się przeskoczyć przez tą ladę jakoś?
Nie, chyba.
Ej, policja!
Słyszysz? 8 szejków.
Ja też poproszę z 10. Ej, policja, policja! Policja, uważajcie.
Dzień dobry, panie w majtkach.
Dawajcie, walcie i walimy, walimy, kurwa!
Weźcie ich
Co ty kurwa jebany, frajerze! Dostajesz kosy, leżysz! <laughs> No żeby... Jeszcze policjant jeden, profixa spam.
Kurwa tego.
Ja mam windowany.
Spam profixa, kurwa!
No.
Ej, dlaczego oni do nas celowali od razu? Ja nie wiem.
Pomóż mi, pomóż mi, mi też pomóż.
No. Masz trochę jedzenia? Halo.
Co? Nie mam.
Proszę.
A no czekaj, zobaczę.
Dobra. Co ty kurwa jebana?
A ile chcesz? Co ty odpierdalasz? No właśnie tak myślałem, kurwa. Już wakacje to będą.
Ej, Tepcio, to jest ten chłop.
Ty już kojarzony tu jesteś, kurwa.
To jest ten chłop. Tepcio, Tepcio. To jest ten chłop, wiesz, który, nie? Jebać cię.
Voltik. Zostawiłem go pod
Sroltik, kurwa.
No, a co masz z tyłu napisane? Popatrz sobie, wyjdź i zobacz. Co
No,
Oj.
masz napisane na tylnej?
czekaj. No pokaż.
No, tam, z tyłu.
Gdzie? Czekaj.
Tu. O tu.
Koza pod żebra, kurwa!
Ej no.
Co ej? Przejadę cię.
Nie, nie wal, nie wal go, nie wal go, nie wal go, naucz. Wiesz.
Co ty mi spierdalasz, debilu?
Ty wiesz, że załatwiłeś sobie walkę, nie? <laughs> Twitch TV, szmata jebana. Łatwo. Wiesz, że jest.
Ty wiesz, że ci zabrałem 14 tysięcy brudnych nara. <laughs>
No, nara, pan nic nie
O, uuu, nie, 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 klipujemy, klipujemy. Kamera, w tej kamerze jest mikrofon.
Czemu mi chciałeś żonę wyruchać?
I co ty? Co ty, kurwa?
Oła kurwo z noża!
Kurwy jebane. Jesteście taki jebnięci. <laughs> Jezu, ja jesteś. Kurwa, z szyszki.
Testujemy, ile mu serce wytrzyma od tego Nie no dobra.
Maciek, co ty robisz? Chodź do moje.
Siadaj, będę szybko uciekamy.
<laughs> Spierdalaj, menel.
Pierdol się. G-klasie. Co jest? Kurwa.
Zajem mu jeszcze raz.
Jaka muzyka.
Zajem mu.
Co jest, kurwa, pomocy? Zamroziłem się. Zamroziłem się, kurwa.
Dobra, jedź, jedź stąd. No i mam BW przez ciebie, bo chłop mnie z klamy zabił.
Kurwa.
Nie wiem, jesteś zjebany.
Co tu się dzieje, kurwa? Każdy nie, do chuja.
Jedź stąd, jedź, jedź, jedź. Wsiadaj i jedź na szpital.
Spierdal.
Ja mam przez ciebie BW, debilu.
Słyszałeś menela?
Ale wiesz, że mnie chłop z klamy zabił.
No wiem, a słyszałeś tego menela? Stoję w miejscu i kurwa nie mogę nic zrobić.
Co?
<laughs>